Dzięki temu kursowi odczuwam większą świadomość tego, jakie korzyści, ale i zagrożenia niesie ze sobą sztuczna inteligencja.
Mam szczęście, że kurs rozpocząłem właśnie teraz, kiedy tak dużo się dzieje wokół A I.
Zacząłem szukać możliwości w firmie, żeby stosować A I.
To, czego dowiedziałam się na kursie, otworzyło mi tak naprawdę oczy na to, co się dzieje na świecie w tym zakresie, jak dużo się dzieje.
Na pewno zmienił moje postrzeganie świata. Na pewno pokazał, że sztuczna inteligencja, czy w ogóle ta technologia jest kolejnym przełomem.
Na pewno zyskałam poczucie bezpieczeństwa dzięki temu, że zrozumiałam, do czego mogę użyć tych technologii, zrozumiałam, w jaki sposób one działają.
Pochłaniam więcej informacji na temat A I codziennie. Bardziej czuję ten temat, bardziej czuję się, że jestem częścią teraz A I niż wcześniej przed kursem.
Dołączenie do kursu to był strzał w dziesiątkę. Podczas zajęć zdobyłam ogrom wiedzy i informacji.
Ja już teraz wiem, że z wiedzą z tego kursu, gdy zacznę rozmawiać od strony managementu z deweloperami, no to będzie zupełnie inny poziom komunikacji.